A w dzisiejszym odcinku, kochani, sprawdzimy, czy znam nazwę wszystkich Italian Brainrot. Przyszykowałam tutaj dla Was specjalnie kalendarz adwentowy i zaraz otworzymy sobie dwadzieścia cztery okienka. Zobaczymy dwadzieścia cztery figurki, no i sprawdzimy, czy ja znam ich nazwy. Wy koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony Italian Brainrot, a ja zabieram się za otwieranie oczywiście okienko numer jeden. Wydaje mi się, że dobrze znam Italian Brainrot, szczególnie te takie, wiecie, najbardziej popularne, ale tutaj ich jest aż dwadzieścia cztery. Dobra, zaczynamy od okienka numer jeden. Ej, wiecie co? Mega mały jest ten kalendarz, więc domyślam się, że figurki też będą malutkie. Jedyneczka, uwaga, uwaga, jest! Ej, znam go! Znam go, no oczywiście, że znam. To jest Tung, Tung, Tung Sahur, ten, który jest pokazany o tutaj na samym środku. Dobra, pierwszy punkcik zdobyty. Dobra, lecimy sobie teraz z dwójką. Z tego, co zauważyłam, to kalendarz idzie tak po prostu po kolei, nie trzeba szukać tych okienek. Dobra, lecimy z dwójką. Dwójeczka, któż to będzie? O rany. Ciężko się trochę otwiera ten kalendarz. Tutaj mamy, kojarzę go, widziałam już go. To jest wielbłąd, który jest w lodówce, z tego co pamiętam, ale kompletnie nie wiem, jak on miał na imię. Jeżeli wy wiecie, o właśnie, to tych, których ja nie będę wiedziała, to koniecznie piszcie ich nazwy na dole w komentarzu. Albo lepiej będzie, jak ja sama to sprawdzę. Brainrot, wielbłąd w lodówce. Tutaj małe poprawimy. Widzę, że nawet są takie maskotki do kupienia i to jest Frigo Camelo. Dobra, lecimy sobie teraz z okienkiem numer trzy. Mam nadzieję, że nie będę musiała więcej ich sprawdzać, ale o nie, słuchajcie, to jest y, taki imbryczek chyba na kawę. Jego nazwa jest podobna do Tung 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 Sahur, a to jest chyba Tata Ta Sahur. To jest taki imbryczek chyba do zaparzania kawy albo jakiejś tureckiej herbaty. Dobra, czas na okienko numer cztery. O rany, strasznie szeleści ten kalendarz adwentowy i nie mogę wyciągnąć tutaj niczego. Ej, poczekajcie, kto to jest? Czy to jest Szympansini Bananini? Przynajmniej tak wygląda, chociaż nie wiem, dlaczego ma tutaj taką y, białą klatę. Nie mam pojęcia. Y, obstawiam, że to jest Szympansini Bananini. Kolejny punkcik zdobyty. Lecimy dalej sobie z piąteczką. Piąteczka to jest, nie do końca pamiętam, ale jakoś tak Fruli Frula, Fruli Tula. E, poprawcie mnie w razie czego w komentarzu. Odkładam sobie tutaj tego mojego brainrota i lecimy sobie teraz z szósteczką. Szósteczka to są Mikołajki, więc powinno być coś fajnego. Ej, Nie mogę się dostać do środka i co jest grane? Nie chcę rozerwać tego całego kalendarza, ale na pewno tak to się skończy. Tutaj mamy... Ej, poczekajcie. Czy to jest ballerina cappuccina? Trochę dziwnie to wygląda, ponieważ no kształt to jest ballerina cappuccina, ewidentnie. Mamy tutaj sukienkę, mamy ręce, jest to taka balerina, ale ta kokarda na górze? Trochę mnie myli. Czy jest ktoś taki podobny do baleriny cappucciny? Dajcie znać w komentarzu. Kolejne okienko to siódemka. No nie, no będę to rozrywać. O, tego lubię! Uwielbiam go! Ale z nazwą już jest gorzej. Lirira la lila? Lirila la rila? Coś takiego, słuchajcie, ale jest zaliczone. Znam go i pamiętałam y, chociaż część jego nazwy. Odkładam tutaj moją figurkę. Lecimy sobie teraz z ósemką. Ej, co jest grane? Dobra, tutaj udało się wcisnąć to, ale strasznie szeleści, słyszycie to? Dobra, mamy, mamy to. Uuu, poczekajcie, a dobra. Znam go. Brainrot, który lubi chodzić na siłownię, ma niezłe mięśnie, a jego nazwa to Udin Din Dun, z tego co przynajmniej pamiętam. Lecimy sobie teraz z dziewiąteczką. Ej, na razie dobrze mi idzie, słuchajcie, chyba przez to, że na moim drugim kanale Zagrajmy dużo grałam z Iską z kanału Alebazi w jakieś brainroty na Robloxie i zapamiętałam ich nazwę. Ej, to jest kreweta! Kreweto kot! Trulimelo, Trulicina, Trulicina, Trulimero, chyba coś takiego, ale słuchajcie, on akurat wygląda mega słabo, brzydki ma kolor, ta kreweta jest zbyt ciemna. Dobra, lecimy sobie teraz z okienkiem numer dziesięć. Najpierw wepchnę to do środka, teraz wyciągam, o, Octopusini, Octopusini, nie pamiętam dalej, ale przepięknie! Ej, póki co ten brainrot podoba mi się najbardziej. Przypomniało mi się, wiem, Blueberrini Octopusini, taka jest dokładnie jej nazwa. Póki co numer jeden jak dla mnie. Dobra, lecimy sobie z jedenastką. Jedenastka, otwieramy to. Poczekajcie, Cappuccino Assassino. Jeżeli to jest Cappuccino Assassino, to ja się pytam, dlaczego on ma takie kolory? Czy jest jakiś inny brainrot w takich kolorach, który wygląda jak Cappuccino Assassino? Bo Cappuccino Assassino powinien mieć czarne kolory, a tutaj jest takie bardziej brązowe. Może się mylę, może to był inny brainrot. Poprawcie mnie oczywiście. E, połowa kalendarza, okienko numer dwanaście, a tutaj mój ulubieniec. Tralalelo tralala, czyli rekin w niebieskich butach. Dobra, lecimy sobie od razu z trzynastką. Trzynastka. Rany, jak to hałasuje! No nie mogę. Kogo tutaj mamy? Co?
Coś takiego białego, pierwszy raz to widzę. Nie znam tego brainrota. Poczekajcie, poczekajcie. Lama czy też alpaka. Tutaj mamy zielony listek. Domyślam się, że tutaj miał być jakiś owoc. Czy to jest połączenie lamy z jakąś pomarańczą? Ej, istnieje w ogóle taki brainrot? Wiecie, to jest tani chiński kalendarz adwentowy, więc tutaj mogą wystąpić zupełnie jakieś dziwne figurki. Lecimy z numerkiem czternaście. Zaglądam do środka. Znowu coś mega dziwnego. Co to jest? Italian brainrot, który jest żółwiem? On wygląda jak taka postać z bajki, czyli Franklin. Normalnie żółw albo wojowniczy żółw ninja. Cały zielony i ma taką czarną opaskę. Dobra, sięgam po telefon i wpisujemy brainrot żółw. No dobra, sprawdzamy, czy coś takiego istnieje. Ej, jest, ale taki na hulajnodze. Albo taki w połączeniu z kiwi, albo z pizzą. Ej, chyba nie. Chyba on jednak nie istnieje, chociaż znalazłam coś tutaj podobnego, ale nie ma nazwy. No dobra, to lecimy teraz z piętnastką. Nie wiem dlaczego, ale dwa razy pod rząd były jakieś takie dziwne figurki. Och, ja sobie palce połamię tutaj otwierając ten kalendarz. Tutaj mamy Bobrito Cocosito, Bobrini Cocosini. Tak przynajmniej to wygląda. Patrzcie na to. Nie wygląda zbyt ładnie, ale to jest Bobrini Cocosini, czy też Bobrito Cocosito. Ej, nie podoba mi się. Zbyt mało szczegółów, ta głowa jakoś tak mocno jest wciśnięta do tego kokosa. Jedyny plus na to, że jest takim y, słodkim grubaskiem. Ej, a może to nie jest bób, może to jest kapibara bardziej. Lecimy sobie teraz z szesnastką. Szesnastka jest tutaj na końcu. Najpierw wciskam, teraz wyciągam. Ej, znowu jakiś żółw? Ej, co jest grane? No chodź tu, wychodź, wychodź. O nie! To nie jest żółw. To, moi drodzy, tutaj na górze jest ryba. Tutaj jest chyba ciało szympansa. Tropi tripa, tripa tropa, jakoś tak on się nazywał, ale mega fajnie wygląda. Kolejny, jeden z moich ulubieńców. Ej, skończyliśmy kolejny tutaj poziom, zostały już tylko dwa. Lecimy sobie z siedemnastką. Wyciągam, aj, tutaj to. Dobra, mamy Boneka Ambalabu, Ambalabu Boneka, czyli to jest ta żaba razem z oponą. Tak to się prezentuje. Ej, fajnie to wygląda. Ej, szczególnie te nogi, takie <laughs> długie, chude i gołe. Mamy tutaj oponę, no i taką fajną głowę żaby. Lecimy teraz z osiemnastką. Wciskam to najpierw do środka. Teraz wyciągam figurkę. Najpierw patrzymy sobie. O! Y, Guzini, Bombini, Guzini, Guzini, Bombini, czyli ta gęś, która leci i zrzuca pociski. Bombini, Guzini, chyba jakoś tak to się nazywa. Ej, mega fajna, mega mi się podoba. A może to jest gęś, a nie kaczka bardziej. Bardziej przypomina chyba jednak gęś. Bardzo ładnie jest wykonana. Dobra, Bombini, Guzini sobie tutaj odkładam i lecimy dalej z dziewiętnastką.
Dziewiętnastka. Ach, coraz ciężej już się tutaj otwiera ten kalendarz. O, mamy! Prym, prym, patabim, czyli chodzące drzewo z wielkim nosem. To jest dokładnie ten brainrot tutaj pokazany na tym kalendarzu. Ej, figurka tak średnio wykonana. Ta twarz mogłaby mieć więcej odcieni, ale sam wygląd jest ok. Mamy wielkie stopy. Widać, że to jest takie jakby owłosione drzewo, no i ten wielki nos na samym środku. Lecimy sobie teraz z dwudziestką i później zostaną nam już tylko cztery ostatnie okienka. A jeśli chodzi o mój wynik, ej, to już się pogubiłam. Ej, liczcie mi, ile udało mi się dobrze nazwać, albo chociaż tak w połowie nazwać. Tutaj jest y, Ananasini, Ananasini, hmm, goryl i ananas. Jak on się nazywał? To jest orangutan. Orangutini ananasini. Ja cały czas myślałam, że to jest małpa. Ej, wygląda fajnie ta figurka. Mega mi się podoba, ma ładne szczegóły. No i plus na to, że są takie cieniowane tutaj te kolory. Trochę ciemnego, trochę jasnego. No i bardzo ładnie wygląda twarz y, tego goryla, czy też szympansa. Zostały już tylko cztery okienka. Dobra, lecimy z dwadzieścia jeden. Czy będę go znała? Patrzcie na to, kto tutaj jest w środku. To jest... Yy, poczekajcie, krokodyl i yy, taki samolot. Wygląda mega ładnie, jest dosyć sporą figurką i to oczywiście jest Bombardilo Crocodilo. Szczerze, to nie wiem jeszcze, jaki tutaj brainrot powinien się chować. Teraz mamy okienko numer dwadzieścia dwa. Ej, ono jest takie malutkie. Malutkie, kwadratowe. Zupełnie inne niż te poprzednie. <gasps> Dobra, widzę, co to jest. Lavaca Saturno, Lavaca Saturno, Saturno, Saturnita? Chyba tak to się nazywało. Czyli taka gigantyczna krowa yy, schowana jakby w gigantyczną planetę i do tego ma jeszcze gigantyczne stopy. Jeden z najdziwniejszych brainrotów, jakiego kiedykolwiek widziałam. Cały kalendarz mi się rozpada. Lecimy z okienkiem numer dwadzieścia trzy. Chyba nie ma sensu już tego robić inaczej, jak tylko wyciągnąć rybokota, czyli Trulimero Trulicina. I tutaj mam problem, bo ja na początku powiedziałam, że Trulimero Trulicina to jest ta kotokreweta, a to jest chyba jednak ta figurka, z tego co sobie przypominam, więc jak nazywa się ta? Nie mam pojęcia. Kończymy tę zabawę. A, najgorszy moment! Najgorszy, czyli ostatnie okienko. Zobaczcie, w jakim stanie jest ten kalendarz adwentowy. Okropny. Okropny stan. Dobra, ja wyrywam tutaj na koniec. Wy już widzicie, kto to taki. Poczekajcie. Dosyć spora figurka. Hmm, wiem kto to. Fruto Drillo, czy też jakieś Globo, Glorbo, Fruto Drillo, czyli to jest krokodyl, który jest włożony w gigantycznego arbuza. Na sam koniec jest mega fajna figurka, bardzo ładnie wykonana. Od razu widać, że to jest arbuz, że to jest krokodyl. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Koniec! Patrzcie na to, jak to wygląda. I teraz czas na Waszą ocenę. Mi wydaje się, że naprawdę znam dosyć sporo brainrotów. Nie wiem, jakim cudem one zostają w mojej głowie, te nazwy.
Ale słuchajcie, jeśli chodzi o kalendarz, no to słabo jest on wykonany, ale same figurki nie wyglądają aż tak źle. Jest tutaj kilka bardzo fajnie wykonanych, na przykład ta ośmiornica mega mi się podoba. E, podoba mi się również Chimpanzini Bananini, e, również ta gęś, czy też krokodyl, ale musicie przyznać, że Tung Tung Sahur ma jakiś taki dziwny uśmiech. O rany, trochę się go boję. Podobał Wam się ten kalendarz adwentowy? To dajcie znać w komentarzu. A teraz na sam koniec. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Czekajcie na kolejne odcinki. Do końca grudnia zostało jeszcze trochę dni. Do świąt jest jeszcze troszeczkę czasu, a ja mam jeszcze kilka kalendarzy adwentowych i kilka bardzo fajnych challenge'y. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, który brainrot jest Waszym ulubionym, e, którego najbardziej lubicie albo którego uważacie za po prostu najlepszego, najfajniejszego. Do usłyszenia, pozdrawiam Was, buziaki dla Was, pa pa!